Prawo do informacji publicznej to jedno z fundamentalnych praw obywatelskich, które gwarantuje dostęp do informacji o działaniu władz publicznych i innych podmiotów wykonujących zadania publiczne. W Polsce to prawo jest zapisane w Konstytucji, artykuł 61 oraz szczegółowo uregulowane w ustawie z dnia 6 września 2001 roku o dostępie do informacji publicznej. W pracy doktorskiej dostęp do informacji publicznej umożliwia prowadzenie pogłębionych badań naukowych opartych na wiarygodnych i oficjalnych źródłach. Umożliwia pozyskiwanie danych, dokumentów i analiz dotyczących funkcjonowania instytucji publicznych, procesów decyzyjnych, wydatkowania środków publicznych oraz realizacji zadań publicznych. Dzięki temu możliwe jest krytyczne i obiektywne opracowanie problematyki badawczej, weryfikacja hipotez oraz formułowanie trafnych wniosków. Ponadto korzystanie z prawa do informacji publicznej w pracy naukowej wzmacnia przejrzystość badań i pozwala na odtworzenie ich źródłowej podstawy, co podnosi ich wiarygodność i wartość poznawczą.